Witam w kuchennym atelier Piotr i Paweł. Tym razem lecimy do Stanów Zjednoczonych. Przygotuję typową potrawę street foodową, czyli prosto z ulicy, ale też ta potrawa często jest podawana w restauracjach, czyli burgera. Moje burgery będą inne niż te standardowe. Przygotuję do nich marmoladę z czerwonej cebuli. Potrzebuję 4 cebule i czerwoną cebulę drobno siekamy. Wlewam teraz na patelnię 3 łyżki oliwy i od razu wrzucam cebulę. Doprawiam od razu cebulę solą. Dodaję odrobinę pieprzu oraz kilka kropel sosu Worcester. Cebulę cały czas podsmażamy przez długi czas. Im dłużej, tym wtedy będzie bardziej słodka. A propos słodyczy, dodam do cebuli od razu odrobinę miodu. Miód momentalnie zaczyna nam się karmelizować. Dodam teraz do całości odrobinę pomidorów z puszki. Dzięki temu nasza marmolada będzie gęsta, lekko słodka i pomidorowa. Marmolada z czerwonej cebuli jest już gotowa, teraz pora na mięso. Używam 100% wołowiny, do której dodam teraz suszone morele oraz pistacje. To będzie ten przekręt do tego klasycznego mięsa na burgery. Drobno posiekane pistacje oraz morele dodaję do mięsa. One spowodują, że będzie zupełnie inaczej smakowało niż to tradycyjne. Teraz mięso doprawiam kilkoma kroplami sosu Worcester. Mięso jeszcze doprawię solą i dodam odrobiny pieprzu. Porcję mięsa podzielę na 4 i uformuję około 150-gramowe kotlety do burgerów. Na samym początku robimy kulę, taką jak piłka do tenisa, i musimy kilka razy uderzyć. Dzięki temu mięso zaczyna nam się kleić. Oprócz mięsa, bułki i karmelizowanej czerwonej cebuli, w moim burgerze ważny jest ser. Wybrałem ser bursztyn. Jest to polski ser, który ma w sobie bardzo dużo smaku. Teraz przygotuję ekspresowy sos. Zamiast majonezu pomyślałem, że możemy użyć czegoś lżejszego. Będzie to grecki jogurt. Potrzebuję około 2 łyżek. Dodam do niego musztardę. Ja lubię ostrą musztardę. I dodam jeszcze ketchup. Całość wymieszam. To jest niezwykle szybki sos. Do niego muszę jeszcze dodać cytrynę. Najpierw cytrynę masujemy, tak żeby łatwiej nam było wycisnąć sok. Przycinam kawałek i wciskamy sok z cytryny. Dodam jeszcze odrobinę soli, odrobinę pieprzu. Do sosu dodam jeszcze odrobinę chili. Lubię ostre potrawy, więc ona będzie idealna. Jeśli nie lubimy ostrych potraw, to po prostu usuńcie pestki ze środka. I wrzucamy do sosu.
Oprócz sosu dodam jeszcze do naszych burgerów ogórki konserwowe i potnę je na takie cienkie plasterki. Do burgerów dodam jeszcze soczyste pomidory. Patelnię mam już bardzo dobrze rozgrzaną. Mogę zacząć smażyć mięso. Mam mięso, które za chwilę będzie już gotowe. Teraz pora na bułki. Bułki powinienem wcześniej podgrzać. Wrzucę je do nagrzanego wcześniej piekarnika. Dzięki temu, że patelnia jest bardzo mocno rozgrzana, od razu zaczyna nam się wierzch mięsa karmelizować. Teraz, gdy obróciłem już mięso, pora położyć ser. Dzięki temu pod wpływem temperatury, która unosi się nad patelnią, nam się roztopi. Kładę po dwa plasterki sera. W tym czasie mogę wyjąć już podgrzane bułki z piekarnika. Teraz bułki muszę przekroić. A, zapomniałem, do sosu dodam jeszcze na sam koniec odrobinę papryki. Nakładam porcję sosu. Bułki mam już posmarowane sosem. Teraz dodam sałatę. I teraz pora nałożyć mięso. Ser już nam się roztopił. Nakładam na środek burgera mięso. Teraz na samą górę dodam jeden z ważniejszych składników, jakim jest karmelizowana czerwona cebula. Nakładam obfitą porcję słodkiej cebuli na wierzch mięsa. Teraz brakuje jeszcze plasterka pomidora, korniszony lub bez. Ja lubię ich dużo, więc dodam dodatkową porcję. Jeszcze pomyślałem, aby nasze burgery wyglądały naprawdę odlotowo, dodamy amerykański akcent. Patyczki szaszłykowe, które wsadza się do każdej kanapki oraz burgerów w Stanach. Nasze amerykańskie burgery, przygotowane od początku do końca w domu, są już gotowe. Przede wszystkim smakowite i zdrowe. Smacznego!